Dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry, proszę pana. Ja bym chciał, żeby pan mi wyrwał ząb.
Jeden?
Proszę?
Jeden?
Jeden tak, boli mnie.
Proszę pana, ma pan cholerne szczęście. Akurat żeś pan trafił na promocję. Za dwa usunięte zęby trzeci usuwam gratis. I jeszcze, i jeszcze dostanie pan takiego szmacianego kota.
Dobrze, ale proszę...
Do gryzienia, do kształtowania szczęki.
Dobrze, proszę pana, ale ja chcę jeden, boli mnie.
Wiem, że pana boli.
Bez kota.
Proszę pana, koszt wyrwania jednego zęba to jest sto złotych, tak?
Tak, ale...
Jak pan sobie wyrwiesz trzy, to jeden wyniesie pana tak, no powiedzmy, no powiedzmy, no powiedzmy siedemdziesiąt. I teraz uwaga, najciekawsze.
Ale...
A trzydzieści gdzie?
Nie wiem gdzie, panie, pan mi wyrwie.
No do kieszeni, do kieszeni! Do kieszeni! Trzeba umieć liczyć, człowieku. I jeszcze dostaniesz pan takiego szmacianego kota.
Panie, niech pan rwie!
O, tak. I to jest właściwa decyzja. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Uwaga. I raz, i dwa, i trzy. Proszę bardzo, i po co było tyle krzyku, proszę pana, po co było tyle krzyku? I kotek należy do pana. Idź do pana, kotku, pan się nie ugryzie, no bo czym? No jak?
Może być! Proszę pana, a jest jakaś promocja na wstawianie zębów?
No jest, oczywiście, że jest.
To ja bym chciał wstawić trzy.
Proszę bardzo.
Z tym, że ten trzeci gratis.
Tak, prawie tak, nie całkiem, nie zupełnie, właściwie nie, nie! Jeśli chodzi o wstawianie zębów, akurat jest tak, że co szósty jest gratis!
Panie, ale ja nie mam miejsca na wstawienie sześciu zębów, tylko trzech to pan mi wziął, panie wyrwał, panie przed chwilą i wrzucił. Trzy!
Ile?
Trzy! Trzy, ja niewyraźnie mówię?
Nie, wyraźnie, wyraźnie, aha. Ile? Trzy, tak? No, no to niech pan sobie wyrwie jeszcze trzy. O, i znowu ma pan szczęście, bo znowu pana obejmie promocja.
Panie...
Dostanie pan, proszę pana, jeszcze taką, proszę pana, zebrę. Zebra jest dla pana.